Puść mnie! Mamy ich za mało!
Uspokój się, zaraz ci przejdzie.
Nie! Muszę kupić więcej! Puszczaj!
Naszej Barbie już wystarczy.
Nie ma jeszcze brokatowej spódnicy i dżinsowego kombinezonu! A, są nam potrzebne! Odwiąż mnie!
Przestań, wytrzymasz. Wyprzedaż kończy się za 3, 2, 1.
Już mi lepiej.
I co zrobisz z tymi rzeczami?
Nie ja, tylko my! Urządźmy garderobę pełną ubranek dla Barbie. Akurat mam chwilę wolnego.
Świetny pomysł! Hej kochani, dzisiaj zrobimy garderobę na sukienki.
Gdzie jesteś, Sue? Gdzie mam iść?
Już prawie. A teraz zatrzymaj się, zdejmę ci tę opaskę. Tada! I co ty na to?
Co to ma być? Przecież to pusty pokój. Zero luksusu.
Nie narzekaj, musimy go przecież najpierw urządzić.
Na wielkie tibidaba! Wrzucaj tu te szafy! Raz, dwa!
Ostrożnie, Sammy. Tu damy łóżko, idealne na relaks po zakupach. Tu kilka ścianek. Wszystkie akcesoria Barbie będą widoczne.
No super! Potrzebuję jeszcze dwóch szafek na okulary przeciwsłoneczne i buty. No, aha. Ej, rozmawiałam z ważnymi osobistościami!
Koniec zakupów. Zobacz, mamy wystarczająco dużo mebli.
Muszę się czymś zająć. Sue, znajdzie się na to miejsce?
A chyba tak. A może użyjesz tych słomek i zrobisz jakieś dekoracje?
Spróbuję, ale chyba się wypaliłem.
Garderoba jest prawie gotowa. Wykończmy ją.
Proszę!
Pięknie.
Zobacz, to też może się przydać.
Masz rację.
Tu wygląda świetnie.
Powieśmy te obrazy. Sammy?
O, zrobiłem coś dla ciebie. Proszę.
Słomki świetnie się sprawdzą na naszych półkach. Wystarczy trochę gorącego kleju. Hop! <laughs>
Szybciej, Sue, przyspieszmy.
Gotowe.
W końcu mogę rozpakować moje zakupy. Najlepiej dając wielkiego nura w strefę ciuchów. Możesz zacząć beze mnie.
Dobrze, to przygotuję w tym czasie manekiny. 1, 2 i 3. Wow!
Wiem, co będzie do tego pasowało.
O, na pewno! Wygląda cudownie, prawda, kochani?
Nie ten manekin!
Ups, już to naprawiam. Dobrze. Teraz Barbie będzie wiedziała, co założyć.
Patrz! Tak bardzo pragnąłem nowych ubranek, że zacząłem je szyć!
To wspaniale, Sammy! Możesz uszyć, co tylko zechcesz. Na pewno znajdziemy tu miejsce na twoje projekty. Im więcej modnych sukienek, tym lepiej. <laughs> Wykończymy ją jedwabną wstążką. Super!
Rety kotlety! Muszę ogarnąć więcej projektów!
Ładnych sukienek nigdy za wiele. Zgadzacie się ze mną, kochani?
Sue, chcę już coś włożyć do tej garderoby!
Tylko jakby tu... Już wiem! Wytniemy z tego papieru piankowego wieszaki. Spójrzcie tylko, jakie piękne. Ale potrzeba nam więcej. Hop, hop, ha, voila! Ustaw się w kolejce. <laughs> Mam długą listę oczekujących. <laughs>
Wow! Zrobisz mi też kilka?
Okej, przekonałeś mnie, ale nauczysz mnie, jak się robi takie torebki?
Błagam, Susan! Patrz, co dla ciebie mam!
Przyniosłam materiały. Gdzie mój nauczyciel?
Pewnie! Też chcecie zobaczyć? To zostańcie z nami!
Okej, ale urocza. Uwielbiam takie dodatki.
Dobrze, najpierw przyklej kokardkę gdzieś z przodu.
Dobrze, co dalej?
Teraz przyklej dolną część do całości, boki i pasek rzecz jasna. I pokaż mi, co wyszło. Piękna! Szóstka z plusem!
Dzięki! Świetny z ciebie nauczyciel.
Oj tam, oj tam. Trzymaj w nagrodę te buciki.
Szkoda, że takie małe. Ale na Barbie idealne. Spodobają jej się.
A propos, właśnie wróciła z balu i chciałaby zobaczyć swoją garderobę.
Dobrze, już ją oprowadzam.
Ech, ostrożnie! Nie jestem dobry w łapaniu na czas. O, ta sukienka nie mieści się w szafie.
Spokojnie, mamy przecież to. Manekiny są bardzo przydatne. Zobacz, pasuje idealnie. I tutaj też.
Ach, na stres najlepsze są zakupy.
Wow, ale mamy dużo półek. Połóżmy to tu. Dobrze. Skupmy się teraz na nowych meblach. Brakuje nam jeszcze szuflad. Znów użyjemy kleju. Tylko ostrożnie, kochani. Dobrze. Ha, hop. O tak!
Trzymaj! Muszę cyknąć kilka fotek na Instagrama.
Tu by się przydała rączka.
Ale luksus! Dobra robota! Zróbmy dwie szufladki.
Ale nie mogą być przecież puste. Włóżmy tu coś.
Świetnie, dzięki! Oto szpargały Barbie.
Mam pomysł! Wstawmy tam również kilka perfum. Jaki lubicie zapach?
Ja pierwsza! Najbardziej lubię świeże zapachy, jak poranek po deszczu. A ja uwielbiam truskawkowe perfumy. Ja wolę coś orientalnego albo o zapachu kory. Mogę dostać dwie perfumy?
Spokojnie, dziewczyny. Łeb mi pęka od nadmiaru informacji.
Dajcie mu chwilkę. Może makijaż? Ja pierwsza, zaczekaj na mnie.
A? Gdzie one są? Zamówiły perfumy i sobie poszły.
Są zajęte makijażem. A my powoli kończymy garderobę.
Juhu! Cały pokój tylko dla mnie!
Przyniosłeś tyle biżuterii. Każda lalka będzie mogła sobie wybrać coś dla siebie.
Dłużej nie wytrzymam. Pomóż!
Już to zabieram. Potrzebujemy więcej wieszaków. Zrobimy je ze spinaczy do papieru. Okej, teraz wszystkie sukienki zmieszczą się w garderobie.
Ach, koniec! Myślisz, że wystarczy nam miejsca?
Spokojnie, mamy jeszcze puste półki.
Pospiesz się! Chyba znów mam napad szału zakupowego!
Muszę podjąć bardziej drastyczne środki. Nie ruszaj się.
I po co się odzywałem?
Gotowe, wszystko jest na swoim miejscu.
Ja też skończyłem, a niech mnie, to ty mi dałaś tę wstążkę.
Żeby ci się czasem nie nudziło. <laughs> Spójrzcie, kochani, na tę zjawiskową suknię.
Pora na imprezę! Przygotujmy wszystko na bitwę na poduszki! Ej, to moja głowa! Intensywnie!
Impreza wymknęła się spod kontroli, co?
Koniec z takimi zabawami! I chowaj te torebki!
Położę je na widoku.
Ta garderoba pęka w szwach! Ale czekaj chwilę! Nie zrobiliśmy jeszcze butów w kolorze różowym! Co to za zniewaga?
Masz rację, to w końcu klasyka Barbie. Zrobię ich mini wersję. Czary mary? Wow, ale piękne! Podobają wam się? Jeśli tak, to łapka w górę.
Patrz, kto nas odwiedził! Podoba ci się ta garderoba? Niech mnie cheddar! To łzy radości!
Zobacz, co tu mam!
Hej, podoba ci się? Od razu lepiej. Co by tu jeszcze dla ciebie zrobić?
Nic dziwnego, że płakała. W końcu nie mamy tu nic dla dzieci.
Ale mamy miejsce na pudełko z zabawkami. Włożę do niego coś puszystego. <laughs> To łaskocze. To dla ciebie, Chelsea.
Możemy już otwierać? Zrobiła nam się kolejka. Wiem, że się nie możecie doczekać, ale zachowajcie spokój. Witam, mademoiselle. W czym mogę pomóc?
Nasza pierwsza klientka jest zmęczona. Kto następny?
Widziałam, że macie piękne kwiaty na parapecie. Mogę je pożyczyć?
Jasne, proszę bardzo. Są twoje. Nikt nie potrzebuje ubrań?
Macie jakieś kolorowe sandały? Chcę wyglądać przebojowo.
Proszę, tylko nie wiem, czy to dobry rozmiar.
Dzięki!
Ale dziwne otwarcie. Nikt nawet nie zapytał o te cudeńka.
Spokojnie, ja je zatrzymam. Pokażemy wam teraz naszą garderobę w całości. I uwaga, wyzwanie! Spróbujcie policzyć wszystkie akcesoria.
Okej, jestem gotowa. Zaczynamy.
Start! Potrzebuję dwóch par butów i jakąś sukienkę na co dzień.
Buty i sukienka. Mam.
A teraz strój na Met Galę z dodatkami i perfumami.
I to.
Koniec czasu! Gratulacje, zaliczyłaś! Teraz garderoba jest taka pusta, prawie nic w niej nie zostało.
Za to ile w niej miejsca. Jakby je tu zagospodarować?
Wiem! Czas na kolejny szał zakupów! <laughs>
O nie, Sammy jest prawdziwym zakupoholikiem.
Podobała wam się nasza garderoba? Jeśli tak, to łapka w górę!
Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!